O, gdzie ja jestem? Co tym razem?
Cześć, pamięć.
O, Skyref.
Powiedzieć ci, co się stało?
Dobrze cię widzieć. Co my tutaj robimy?
Znowu zemdlałeś!
Co?
Znowu zemdlałeś! Było tak zimno, że chyba tego nie wytrzymałeś. Więc miałam kombinezon i kombinezon jest ogrzewany, dlatego pewnie mi się nic nie stało.
O, okej. Kurna, wszystko mnie boli.
Chodź się wykąpać się. Chodź, wejdź do tej dziury.
Okej.
Gotowy?
No. No co?
Zobaczysz. Podoba się?
Wow, woda! Co tak krótko? <laughs> Ło, fajnie.
Zaraz pójdzie drugie. Nie bój się.
Rany, dobrze wziąć taki prysznic. A, no dobra, wystarczy mi. O rany, nie masz przypadkiem czegoś do jedzenia? Kurde.
Aha, ma to za siebie.
Umieram z głodu. O, dzięki.
Proszę bardzo. Dobrze, no to zajrzyj się, ogarnij ten teren, a ja idę sobie do domku. Coś zjeść.
O, właśnie, domek jest.
Dobrze?
No dobra, rozejrzę się. Kurczę, całkiem fajnie tutaj.
Pycha ryba.
Ej, chwila.
Hop, hop, skacze sobie po łóżku. Hop, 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 hop.
Mi się wydawało. Jakaś łódka?
Hop, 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 hop.
Ała, zleciałem.
<clears throat>
Ej, kim ty jesteś? Czego tutaj chcesz?
Co tam jest? Kim jesteś? Ty kim jesteś?
No... Ja tutaj mieszkam od paru sekund.
Aha, ale to mój dom.
Jak to twój? Niemożliwe, że twój.
No mój. Ja jestem podróżnikiem i właśnie wróciłem z miasta.
Z miasta? Ej, poczekaj chwilę. Skyref!
Jestem w domu!
Ej, chodź, mamy chyba mały problem.
Jezus.
Chodź.
Jeśli nie umiesz korzystać z toalety, to nie mój problem.
Nie, tym razem to nie to. Chodź.
Coś poważniejszego, Jezus Maria.
Ej, zobacz.
Ła!
Czekaj, nie bój się. On jest tak samo podróżnikiem jak i my.
Po co ci ta dynia?
Witam.
Dobry. Po co ci ta dynia?
Creeper mnie oszpecił.
O, coś o tym wiemy. <laughs>
Ironia losu.
No dobra.
Co wy robicie w ogóle w tym moim domu?
Słuchaj. No widzisz, tak się składa, że nie wiedzieliśmy, że ty tu mieszkasz. Ale wiesz
Właśnie.
No.
co? Bardziej mnie ciekawi, że byłeś w mieście. Skyref. Podobno wie, gdzie jest miasto.
Tak? Miasto? Pokaż mi je.
No. A gdzie dobry... A, chodź, pokażę ci dobry widok.
Idź pierwszy.
Skyref, idź, zobacz. To bardzo ciekawe.
Widzisz, zobacz, tu jest dobry nawet widok. Tu, weź.
Jeżeli to prawda.
Weź tu.
O tutaj? Dobrze.
Nie, nie. Nie, tu jest dobry nawet widok. Tu. No.
Au!
A! A masz, frajerze.
Promil, pomóż!
A, ej, zostaw go!
Au!
O, o. Dwóch na jednego to nie fair.
Ej.
Ała.
Natychmiast go zostaw.
Ała. A! A!
Dobra, całe szczęście. Już po nim.
Chyba zginął. Chyba zginął.
Rany. Co to miało być? Czego on od nas chciał? Rany.
Ale... Czemu musimy tak cierpieć?
O kurde.
Ale zginął, co nie?
Ech, no, ciężko było, żeby to przeżył.
A więc mamy... A więc mamy jego dom.
No, chyba możemy tu zostać na dłużej.
Aha, właśnie zrobiłem łóżko, tylko bałem się go kłaść, bo tam było. Też?
No tak, jeśli mamy tu zostać, to fajnie, bo żebym miał gdzie spać. Słuchaj, SkyRef.
Zrobię się tak jak ja.
Jeśli to prawda z tym miastem, to koniecznie musimy je znaleźć.
Tak, ale może pierw zostaniemy tu chwilę.
No, przydałoby się odpocząć, ale jak tylko odpoczniemy, wyruszamy w poszukiwaniu miasta.
To wyruszamy.
Jeśli to prawda, to mamy szansę uciec z tej wyspy.
Ale... Masz rację. Może ktoś wie, gdzie jest helikopter.
No nie wiem. Raczej będzie z tym ciężko, ale powinniśmy znaleźć to miasto. To jest naprawdę dobry pomysł. Dobra.
Ej, słuchaj, przecież mamy uzbrojenie, moglibyśmy pożyczyć parę rzeczy.
No tak, na pewno. Dobra, słuchaj. Chodź odpocząć, a zaraz jak wstaniemy, robimy jakąś kolejkę, żeby tylko, wiesz, dostać się do miasta. Koniecznie musimy to sprawdzić.
O, już się ściemnia, widzisz?
O, no, akurat, chodź.
Dobranoc, Promil.
A, dobranoc. Wreszcie się trochę prześpię. A rano wyruszamy na miasto.
No. Tak.
A, no.
Nareszcie się wyspałem.
No, ja też trochę odpocząłem. Czekaj, wezmę sobie prysznic. A.
Czekaj, świeżą, świeżą wodę. Gotowy?
No, dawaj. Wow. Ale przyjemnie.
Potem to udoskonalimy. Okej, wypuszczam.
Dobra. No, trochę mi już lepiej, szczerze mówiąc. Zregenerowałem się, dobra, słuchaj. Nie odpuszczę. Musimy zakręcić się wokół tego miasta.
Jasne.
Od tej chwili bierzemy się do roboty. Zrobimy tory i pojedziemy tam kolejką.
A nie lepiej pójść na nogach. No chyba pójdziemy, idziemy.
No dobra, w takim razie pójdziemy do tego miasta z buta. Skoro...
Czekaj, mam materiały. Zrobię nam ubrania, okej?
Dobra, możesz zrobić.
Chodź tu, podejdź, bo będę robił. Tak. Tak, tak, tak.
Na szyciu też się znasz? Stary.
O, chłop. Znam się na wielu rzeczach. Łap. Łap. I łap.
Dobra, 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 dzięki.
To już chyba lepsze uzbrojenie.
Spodnie, koszulka. Skarpetki sobie zostawię na potem. I tak mam brudne ciuchy i trochę podarte, więc wiesz. No dobra, Skyref.
Masz też miecz, masz go?
Tak, mam, dzięki. Dobra, słuchaj.
Lepiej ubierz buty, bo dodają szybkości, a po drugie przygotuj miecz, bo może być niebezpiecznie. Chodź, idziemy.
Tak, wiem. W drogę.